W dzisiejszym odcinku.
O.
Siemanko, witajcie. Z tej strony VPandzix. Witam was bardzo serdecznie znowu w drugim odcinku na moim kanale. Tym razem było już nasze mistrzowskie intro i to, co się wydarzy. I zaczniemy może w poprzednim odcinku. Jak ktoś go nie widział, to gorąco polecam. Nie mamy drewna. W poprzednim odcinku oczywiście skończyliśmy na tym, że handlarz się z wami żegnał. On miał takie średnie oferty. A ja... No a ja wam... Nie mamy drewna. W poprzednim odcinku oczywiście skończyliśmy na tym, że handlarz się z wami żegnał. On miał takie średnie oferty. A ja... No a ja wam spełniałem życzenia wam złożyłem. Ale ten nowy odcinek zaczniemy inaczej. Chciałbym znaleźć mój crafting, tylko nie wiem, gdzie on jest.
Zrobię nowy, czekajcie. Było mi stać na 3, a zrobiłem te 3, bo w przyszłości właśnie jak jestem taki grubialski, to no może się okazać, że no nie będzie już craftingów w takim momencie, który byłby idealny na zrobienie craftingu. Ale jest, nareszcie mamy diamentowy kilof. Będziemy mogli właśnie wydobyć obsa i zrobić inne rzeczy. Mamy 3 diaksy. Czy je zaoszczędzić, czy wydać? Zdecydowanie wydać. Zrobimy sobie z nich siekierkę. Ta siekierka pójdzie. Szybko. A patyki pójdą w zamian za to. To pójdzie tu. I tą siekierką pójdzie w zamian za to, a to w zamian za to. Rozwalimy nasz piękny crafting. No i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ktoś oglądał do końca, mówiłem, że będziemy odkrywać zupełnie inne biomy. Dziś pójdziemy tam daleko. Dlatego teraz się na chwilę z wami rozłączam. I widzimy się zaraz na kolejnym biomie. Jestem już nawet na dużym biomie i właśnie znalazłem studnię. Ale patrzcie, takie piękne studia, a po cięciu bach, bardzo ładna, co nie? Nie no, żartuję, oczywiście zrobiłem to, żeby było później widać, że ja tam szedłem. I nareszcie widzicie, mamy ze sobą diaksowe itemki. Tak. I teraz bardzo szybko się pokonuje potwory. Szybko to dość idzie, jak po maśle. Szkoda, że nie ma takiej rzeczy, że mógłbym szybko na przykład przelecieć nad innym tym. Na przetrwanie. No chyba, że jakbym miał fajerwerkę i elytrę, to wtedy by było kozak.
Widzicie? Właśnie tak sobie szedłem drogą pomiędzy, ja to nazywam biom Marsa, bo to wygląda jak Mars. I znalazłem portal do Netheru. Zepsuty. A w skrzyni co? Zbrojka. O! I krzemień. No i wcześniej na odcinku zebraliśmy krzemienia. Ja tylko trzy. Coś teraz zostawimy. Mamy. Same zebrał. I chodź. Au! Jaki jestem taki enchantowany. Bardzo. Nie wiem, czy tutaj nie robić. Au, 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 au. Sorki za to, co zrobiłem teraz. Przepraszam was. Ale no musiałem. Nie chcielibyście chyba zobaczyć tragedii. Au. Przepraszam was za to. Serio za to was przepraszam, ale byłem w takim miejscu, więc niestety no teraz musiałem. Przepraszam was, ale teraz zrobiłem oszustwo. Wiem, to było złe, ale.